Siemaneczko widzowie, z tej strony Kamiloroi, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Fortnite'a. Ogólnie ja tutaj troszkę ściszę, żeby nie było tak głośno, a w dzisiejszym odcinku w Fortnite zrobimy taki challenge, w którym nie będę używał żadnej broni. Więc zaczynamy i mam nadzieję, że nam się uda. A my widzimy się już w grze. Dobra widzowie, właśnie lecimy. Ja chyba sobie polecę tu, bo według mnie to jest fajne miejsce. I no i będziemy chyba lecieć. Czyli dzisiejszy challenge to nie, nie używać broni. Oczywiście pułapki i zasadzki mogą być, ale bez broni. Nie mogę też podnosić żadnej amunicji, więc będzie trochę ciężko przetrwać. Ale jak poza nagrywaniem, jak grałem w Fortnite'a bez broni, ogólnie to nie jest żaden tryb ani coś, tylko taki challenge po prostu nie będę brał. I ja tak gra-, jak tak grałem, zająłem czwarte miejsce, więc myślę, że jeśli dzisiaj wygram nawet na pierwsze, to będę zadowolony, tylko jak nie będę używać broni, to jak pokonam, to jak pokonam ostatniego gracza? Dlatego będzie trochę ciężko. Możliwe, że go albo wrzucę do, do jakiegoś miejsca, albo rzucę go gdzieś, podkopię. Zobaczymy, więc oglądajcie do końca. Widać tam pociąg. Dobra, my się schowamy o tam, a my widzimy się już tam, tam na górze. Dobra widzowie, jesteśmy tu. Zostało już mało osób. Dokładniej to sześćdziesiąt trzy, łącznie ze mną oczywiście. Zbierzemy sobie tutaj beczki z siorbem. A, zapomniałem, że bez broni dzisiaj. Już wyrzucam. I dobra, ja bym poleciał sobie o tam. Jednocześnie zobaczymy sobie, czy tutaj kogoś nie ma. Dobra, jest auto. Ktoś tu jeździ. Dobra, to poszukajmy tu. Tu są tylko te z amunicją. To polecimy jeszcze tutaj.
I będziemy tu. I chyba będzie tutaj... O, właśnie jest skrzyneczka, więc może być tu... Tak. Jest złoto i cegiełki. I to. Czyli mamy naszą pierwszą rzecz. Nie licząc oczywiście rzeczy do budowy. Teraz możemy lecieć. I dobra, będzie to na jakiś przypadek, jakby ktoś mnie ostrzelał. Tam widzę, że jest skrzyneczka, to sobie do niej polecimy. Jakieś tutaj rzeczy. I dobra, mamy apteczkę i drewno. Dobra, to na razie będę chyba się l-, po prostu uleczać i takie rzeczy. Wtedy może przeżyję. Dlatego sobie zbuduję. O, tutaj coś jest jeszcze. To sobie tu zbuduję. I dobra, jest siorb. O nie! Ja nie chciałem tego rzucić. No niestety, widzowie, straciliśmy to. Może jeszcze się uda to zdobyć. I oby się udało. Ktoś tam na pewno jest, ja sobie tu kucnę. Może mnie nie, nie zobaczy. Dobra, nie ma mnie to zbyt zobaczyć. Ale to jest puste. Dobra, widzowie. Tutaj widzę, że zbytnio nic nie ma. Ale... Ale pójdziemy sobie tu. Na kucaku polecimy. Widać, że jest strefa, to ja stąd, stąd uciekam. Straciliśmy trochę życia, ale nic nie szkodzi. O kurde. Dobra. Jakiś typek.
A my stąd uciekamy. Musimy stąd uciekać, bo nas już ostrzeliwują. Dobra, szybka skrzynka. I niestety nie ma nic. Widzę, że mi koło rozwalił. A ja nie mam jak mu koła rozwalić. Auto to oczywiście nie jest broń. Widać trochę nam... No i widzowie, nie udało się. Mamy jeszcze drugą szansę. Jak przegram, to kończę ten odcinek. Zostawcie łapeczkę, subskrypcję i obowiązkowo komentarz. A na, i napiszcie, jakie kolejne challenge lub inne gry chcielibyście, żebym wam nagrał. A my widzimy się już w meczu. Dobra widzowie, lecimy. Ja bym sobie poleciał teraz o może tu. Dobra. Lecimy. Oczywiście mamy teraz ten sam challenge. Więc mam nadzieję, że to jest ta chwila i nam się uda. Choćby chciałbym mieć poniżej dwudziestego miejsca. Bo bez broni to się nie da. Dobra, mamy picie. O, dobra, zdobyliśmy widzowie to. Tylko oczywiście amunicję wyrzucamy.
Same leczenia i takie rzeczy. Oczywiście moje, moje tutaj nożyki, jakie mam nad trójkątem, to jak kliknę trójkąt, to będę je miał, to one się nie liczą jako broń. Liczy się tutaj te pięć pasków. Nie mogę mieć też różnych innych takich rzeczy, ale dobra, mamy tutaj wszystko. Naj, najbardziej byśmy potrzebowali siorby, czyli normalne picie. Ale tutaj mamy jeszcze to. To się może bardzo przydać. I polecimy tutaj na górę. Dobra. Muszę się przyznać, że w Fortnite'a też nie jestem za dobry. Coś tam umiem, ale no nie jestem za dobry. Staram się zawsze mieć dobrą rzadkość broni i ogólnie, żeby mieć pełny pasek mm, wszystkiego. O nie, mam tam typa. To się tu kryje. On zaraz pewnie do mnie przyjdzie. On idzie tu? Idzie tu. Dobra. Nie mam jak go atakować. Dobra, może mm, nie liczymy broni, ale te nożyki się przydadzą raczej. Udało się, widzowie. A my żyjemy. Udało się. Czyli dobra, nie używamy broni, ale moje nożyki mogą się nawet przydać. A on był uzbrojony. Fajnie. O, mamy tam siorba. I auto. Oczywiście auto też wliczamy jako mm, maszyna do atakowania, ale akurat to jest legalne, bo to nie jest broń. To jest auto.
O, motor! To ja bardziej lubię. Dobra, widzowie, my się widzym, widzimy już, jak stąd ucieknę. Dobra, widzowie, jesteśmy tutaj. Oczywiście startujemy dalej. O, tutaj Fabian, mój kolega, z którym będę prawdopodobnie nagrywać, ale nie wiem. No i dobra, widzowie. Chyba to wygramy. Mam taką nadzieję chociażby. Oczywiście jakieś triki też umiem robić. I tutaj widać... O jejku, troszkę amunicji wziąłem. To nie mogę. O. Nie mogę wziąć nawet jednej amunicji. Dobra, widzowie. My sobie gdzieś pojedziemy. Gdzie nie mam pojęcia. W ogóle zostało już dwadzieścia dziewięć osób. To możliwe, że uda mi się zrobić mój cel, żeby być poniżej dwudziestu. Ale to nie wiem. O nie, mało paliwa mam. Tu jest skrzynka. I dobra. Budowlane i bandaże. To w sumie mogę sobie wziąć. To mi nie jest potrzebne. To wezmę. Od tego się biorę z daleka. I lecimy. Tutaj jest takie coś. To ja postaram się na tym. I dobra. Lecimy. Tam jest auto. Sobie polecimy i postaramy się autem zniszczyć jakieś N P C-ty albo innych graczy.
Zapraszam też na kanał Boss Gaming dwa, ponieważ pierwszy kanał Boss Gaming niestety został, nie wiem co zrobiło się. Fabian ogólnie o tym nie mówi nic, ale coś się stało. Mamy tu jakiegoś typa też, który chyba do mnie będzie szedł. My oczywiście uciekamy i mam tu lepszy środek transportu. Musimy stąd uciec. Mam nadzieję, że po mnie nie biegnie. O, raczej jest tu. Dobra, widzowie, uciekamy. Ale jest już szesnaście osób. Cel wykonany. Możemy nawet teraz sobie zginąć, ale myślę, że dałoby radę jeszcze tro-, trochę tutaj posiedzieć. Dobra. My sobie tu jedziemy. Lubię ogólnie jeździć motorem. Według mnie to fajne auto. Fajny środek transportu. O nie. No i udało się, widzowie. Jesteśmy poniżej dwudziestu. Ja kończę ten odcinek. Na razie, elo.